Siemanko widzowie. Dzisiaj zagram dla was w różne gierki. Wiecie, że ja was bardzo lubię i nigdy bym nikogo nie zignorowała. Naprawdę, jak komuś nie odpiszę na komentarz, to przepraszam was. Przepraszam. Zagramy dzisiaj w horror. Ściszę to, żeby nie było tak głośne. No, dlatego, że to jest głośne ogólnie. No i wiecie, no. Takie tam no. Już mi się szybko wchodzi do tej gry. Oczy gra grozy. Mega, co nie? Czekajcie, bo to się musi załadować. Podgłośnię sobie. <coughs> Mhm. Ej, zobaczę, czy mogę zmienić nazwę dla was, żebyście wiedzieli, że to ja. Co nie? Żebyście wiedzieli, że to ja. Czy ktoś się pode mnie nie podszywa, hard podłoga girl. Więc jak ktoś się pode mnie będzie podszywał, no to potem będziecie wiedzieli, że to nie ja, bo już zmieniam nazwę. Ale jeśli będę mogła, bo jak nie, to będę musiała za kilka dni. Kamera, kamera, nie. Kamera, kamera. Mhm. Bo ja zmieniłam skina, jak ktoś nie widział. A tak wygląda. Choose your fighter, wybierz swojego zawodnika. Mogę zmienić? Nie. Muszę za 7 dni. No to za 7 dni. Noś jajko nigdy. Nienawidzę tej gry. Co mogę dla was zagrać? <gasps> O, wy wiecie co? Robiłam to już dzisiaj, ale drugi raz zrobię, bo prawie były tylko ewidentnie dwa widzy, którzy ten robili ze mną imprezę na tym, że dobiliśmy 30 subskrypcji. Więc wchodźcie, ja to wyślę za chwilę, bo tu muszę najpierw skończyć nagrywać, a dopiero to nagrywam, więc... Pa, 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 pa. Będzie musiała się tam robić. Mam nadzieję, że tu są jacyś... O, jedna jest fanka. Widziałam Natalka. Mam nadzieję, że to fanka, bo tylko zawsze dołączam do jakichś fanek albo fanów. Bo dobijam. Dobrze. Dołączajcie do mnie widzy.
Lena Roblox. Mogę it? Nie, nie mogę. Może tubę. Tubę? Nie. Ty, ub, tu. Co? Czekajcie. Le. Kurde no! Co jest? L, N, A Roblox 11 to.